Konkretne zespoły, które będą ze sobą współpracowały, konkretny plan pracy na dany rok, gdzie wszystkie strony muszą go wzajemnie uzgodnić, konkretne rozwiązania, które chcemy wdrażać. Z pewnością życie przyniesie więcej informacji, więcej doświadczeń, jak jeszcze to usprawnić, ale sam fakt, że trzy regiony z trzech różnych krajów będą mówiły jednym głosem w sprawach biznesu, w sprawach nauki, w sprawach kultury, infrastruktury, to z pewnością jest rzecz bez precedensu w historii, a myślę, że też dobre ukoronowanie dwudziestu lat obecności wszystkich tych trzech krajów Unii Europejskiej, bo to też pokazuje, że się bardzo mocno zbliżyliśmy, mamy podobne problemy, podobne rozwiązania w obszarach infrastrukturalnych, biznesowych. De facto nie ma granic, tak? Oczywiście one są umowne, ale z drugiej strony jest bardzo dobra współpraca od pięciu lat. Wiele projektów za nami, wiele doświadczenia i to mnie bardzo cieszy i pani przewodniczącej, i panu hejtmanowi bardzo dziękuję za tą otwartość, za tą normalność. Samorządy pokazują, jak rozwiązywać problemy, jak je pokonywać. I wydaje mi się, że to nasze doświadczenie może służyć za wzór dla innych samorządów, a z drugiej strony jestem przekonany, że trzeba się łączyć i trzeba łączyć siły, żeby w tym współczesnym świecie zdobywać nowe umiejętności i też, mówiąc wprost, pokazywać to na świecie, że taka współpraca jest i ona tutaj relatywnie wszystkim się opłaca.
Żyliński Kraj Samorządowy ma dokładnie, precyzyjnie zadefiniowane cztery obszary, w których chce współpracować. Jest to oczywiście kultura, infrastruktura, innowacje i rozwiązania smart, a tak też i projekty kulturowe. Jeżeli chodzi o wszystkie te projekty, bardzo ważne jest, żeby brać z doświadczeń właśnie śląskie, śląskiego województwa albo morawsko-śląskiego kraju, aby można było ewentualnie jakieś pomysły albo doświadczenia zakomponować właśnie do projektów ze strony słowackiej. Najważniejsze oczywiście są te skierowane na innowacje i na inteligentne rozwiązania.
Pan marszałek już dzisiaj mówił o tym, o, o tej współpracy. Ja jestem bardzo szczęśliwy, że ta współpraca jest i że jest bardzo dobra i że trwa od tego dłuższego czasu. To są wciąż trzy kraje, więc to nie jest takie proste. Jeżeli chodzi o te bariery, o których pan, o które pan pytał, to na pewno administracja ze strony Brukseli. Są to trzy regiony, ale tak jak już to było dzisiaj wspomniane, to jest jasny sygnał tego, że ta współpraca jest i jest na bardzo dobrym poziomie i na pewno dużo łatwiej negocjuje się z Brukselą, kiedy jeździmy tam w trójkę, czy w ramach trzech krajów, trzech regionów, a nie kiedy jeżdżę tam sam, czy mówię tylko w swoim imieniu, w imieniu swojego regionu.